No, od takiego wielkiego nie, ale od jakiegoś takiego właśnie.
O, piwo.
O!
To co to, Buba, jest? Wyrzutnia rakietowa, tak? Oczywiście Buba nie daruje. Idzie pierwsza. To jak wejdziesz tam, to możesz mi pomachać? No i weszła. Na samą górę. Weszliśmy do jakiejś huty. Przez okno żeśmy weszli. Nie wiem dlaczego, ale podłoga, podłoga jest z blachy. Tu otwory.
Fajne, nie?
Niesamowite. Cholera, żeby nie ta moja noga, to bym wlazła tam.
No nie no, tam do pieca to chyba nie ma co, no.
A, no, no jak nie wleźć w taką dziurę? No przecież to sama rozkosz.
Tu zejście teraz do, do piwnicy.
Tu też jest fajnie.
No, trzeba się trzymać.
Skruszyło tam jest.
Aha. I tu dołem, tu. Ale jakże to tego, to co oni tu... I tu ładowali, to tych popielników mieli do skurwysyna tutaj, za przeproszeniem.
Co, co, co to mogło być?
No nie no, mówił, ten teorię ma, że może huta, huta szkła. E, no to tam, tam jest normalnie wyjście już.
Niesamowite to.
To kto pierwszy? Niestety pełny.
Patrz ja.